Cześć, witam was tutaj w drugiej części filmu. Pogadałem chwilkę z mechanikiem. No nic specjalnego mi nie powiedział, tylko czy robimy termin. To może leżeć w tych gaźnikach, może być coś tam z przewodami, no wszystkie takie takie pierdółki, co, co gdzieś mi chodzą po głowie, to, to mogą być po prostu. Fajna maszyna, no widzisz, kurde, koleś. <laughs> Przynajmniej okejkę pokazał, kurde. Się wyróżnia maszynka na tle tych tutaj plastików innych, chińskich. Nie żeby to nie był plastik, nie, ale to jest fajny japoński plasticzek. Albo mi pokazał, bo tu mam z tyłu ten, na bluzie. Z tyłu mam na bluzie e, motorek. Zobaczył też fajny motorek, a tutaj jest celiczka. O, jest reklama warsztatu. Nie bardzo brudna, nie przerdzewiała chyba. Gościu mówi, że ma za, za dużo ciśnienia w układzie chłodzenia i turbo coś tam nie chodzi. Ten fajne auto, ale jak chodzi, tak powiedział gościu. I powiedział też, że najpierw muszą zostać zrobione samochody klientów, żeby zrobić jakiś swój wóz. Dobra, także odjeżdżam. Będzie mniej gadania, będzie szał, szał ciał, pod górkę trochę, mocno. Mocno nawet bym powiedział pod górkę. Także kurde no, trzeba będzie na prędkości zjechać, wjechać, inaczej, inaczej będę musiał się zakręcać, zakręcać z górki. Dobra. Nie będę tankował na stacji, nie będę sobie robił stresu dodatkowo i czasu tracił. Wezmę baniak i kupię pięć litrów mu. No i to jest to, no jak teraz ruszyć, nie? Nie no, jak najwyższe musi mieć obroty. A się pompa, pompa zasyfiła czy coś, czekajcie, muszę wrzucić jedynkę. Na niskich obrotach, na możliwie niskich obrotach. Dać mu ssania.
Kurwa, szał ciało. <laughs> Nie ma tak na motorku usiąść, kurwa. No, jest dobrze, kurwa, Zdzisiu, jedziemy tutaj grubo. <laughs> Już jedna okejka dzisiaj wpadła. To mi się podoba. <laughs> Kurde, od razu lepszy humor, no. Od razu lepszy humor, jak mnie skasują pięć stów euro. <laughs> Dobra, teraz będzie, kurde, sytuacja do nagrania, także uwaga. A, klocki w sumie to na przodzie szłoby sobie samemu wymienić. Ja tu jadę, proszę mi robić miejsce. Tak, jedziesz, babo. Stój autobus. Dobry autobus. Muszę dać sobie miejsce. Ssanie. Rondo. Dobra, rondo mamy. Powoli, kurczę, w dresiku. Żeby z ronda nie, nie zjechać poślizgiem. Muszę go dohamowywać na tym ssaniu jeszcze. Kurczę, no nie mam zaufania do ścigacza. Ta pozycja, że tak powiem, troszkę i ten... I żeby się tak pochylić, zaufać po prostu temu ścigaczowi, zaufać temu motocyklowi. Proszę bardzo, przechodzimy, przechodzimy, bo ja tu muszę jechać. Dobra, jest wolna. Teraz ciasne rondo. Gaz, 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 gaz. Wciskam do dechy gaz. O kurde, ptak mnie przeleciał przez... przed oczyma. Co mi tu czaska na kasku? A, sznurek z bluzy. No dobra, no, temperaturka jest, zrobione, kurde, pięć kilometrów zrobię w sumie dzisiaj. Niecałe. Teraz podjechać pod górę jedno, jedną, drugą.
Kurde. Jedź, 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 jedź. Nie, nie ma co. Musi iść do mechaniora, do mechanika. Musi iść motocykl. Ja sam tego nie ogarnę, to jest sojce, nawet za dużo roboty, za dużo małych części jest, gaźniki, to musi zobaczyć profesjonalna ręka. Za dużo ten. Za dużo tu może być, że tak powiem. Jest gaz. Załapał gaz. Na przegazówce. Coś z tymi gaźnikami, coś z pływakami, chyba zawieszone pływaki czy coś, ja nie wiem, no naprawdę. Dobre, jestem pod hacjendą. O, nawet pięć tysięcy. Coś dziwnie nie chciał bieg wejść. To nie luz. Za bogato ma. sto stopni. Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 tu, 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 gaz, gaz, gaz. Ti, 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 ri, du, du, gaz, gaz, gaz. Coś jakby się troszkę odblokował, chciał, nie chciał, kurde no. Gaźniki w piździu. Dobre. Teren jest zrobiony, dziękuję wam za oglądanie. Było mi bardzo miło, bardzo przesmarfatycznie, troszeczkę humor poprawiony. Po prostu ruszyłem się od lutego, zaraz czerwiec. Także, jak to się mówi elegancko tego, nie bądź fajka, dejże lajka. To mówił ja, czyli Dominik Żwirek Żwirowicz, wasz ulubiony vloger, aka Jimmy Torpeda. Pozdro, World Peace. Siema.